Pamiętaj, że montaż osprzętu bezwzględnie powinna przeprowadzać osoba o odpowiednich kwalifikacjach. Przed przystąpieniem do montażu sprawdź, czy dopływ prądu został odcięty. Następnie usuń izolację z przewodów. Załącz zasilanie i sprawdź, który z przewodów jest przewodem fazowym. Po oznaczeniu przewodu fazowego ponownie wyłącz zasilanie. Zdejmij klawisze z łącznika. Zwolnij zaczepy ramki mocującej po obydwu stronach we wskazanych miejscach. Sprawdź, czy długość odizolowanych przewodów jest odpowiednia, stosując przymiar na tylnej części podstawy łącznika. Do zacisku oznaczonego kolorem czerwonym wprowadź przewód fazowy. Wprowadź przewody do odpowiednich zacisków poprzez wciśnięcie, a następnie osadź łącznik w puszce. Wymienny element podświetlenia umożliwia wybór koloru emitowanego światła. Załóż ramkę zewnętrzną i zamontuj ramkę mocującą. Załóż klawisze i sprawdź, czy wszystko działa poprawnie.